Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto zachowuje naukę Chrystusa, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Słyszeliście, że powiedziano: będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swoich braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością Napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Liturgia słowa tej dzisiejszej niedzieli, a szczególnie ta część, kazanie na górze, którego fragment przed chwilą usłyszeliśmy, na pewno nie jest łatwym wyzwaniem. Słowa Chrystusa chyba wielu nadal szokują i są niełatwe do przyjęcia dla wielu ludzi. Bo jakże łatwo jest uciekać się do przemocy w naszym życiu, tej słownej, symbolicznej, psychologicznej czy fizycznej. Jakże łatwo człowiek podlega pokusie, aby wymierzyć cios tym, którzy w jakiś sposób stanęli nam na przeszkodzie do realizacji naszych celów, czy to osobistych, zawodowych, politycznych, czy nawet religijnych. Ile razy zawrzała nam w żyłach krew, jakże łatwo jest tymi uczuciami manipulować. Tak bardzo często te odwetowe tendencje były i są wykorzystywane przez różnorakie grupy, przez nieetyczne media, przez skorumpowanych polityków, przez fanatyków religijnych, czy też przez biznesmenów opętanych żądzą coraz większych zysków. Nie dziwi więc, dlaczego tyle przemocy, tyle wojen, tyle okrucieństwa, nienawiści, pomsty. Czemu tyle urazy czy sąsiedzkiej nieprzyjaźni, tyle mur i krat, tyle nieposzanowania ludzkiej godności. Można by tutaj przytaczać wiele innych, tak bardzo konkretnych przykładów. I w tym kontekście słowa Chrystusa wypowiedziane owego dnia na górze i dziś skierowane do nas, można powiedzieć, dalej nas zdumiewają. Są one dla nas zaskakujące, a jednocześnie wzywające do czegoś nowego. To nauka, która proponuje niełatwą drogę innych, odnowionych w Chrystusie ludzkich relacji. Słyszeliście, że powiedziano, a ja wam powiadam.
Ta droga, którą proponuje nam dzisiaj Chrystus, to droga przebaczenia, droga miłosierdzia. Papież Franciszek nie tak dawno przypomniał nam, że odpowiedzią na przemoc i prześladowania jest właśnie chrześcijańskie miłosierdzie. To również droga dialogu. To droga poszanowania każdego człowieka, który jest świątynią życia i przybytkiem Boga. To droga dawania świadectwa wiary i prawdy, które są swoją prostotą przewyższają mądrość i ideologię tego świata. To dzisiejsze nauczanie Pana Jezusa jest niełatwym dla nas, drodzy, na pewno wyzwaniem. Przezwyciężyć pokusę oko za oko, ząb za ząb, nastawić drugi policzek, miłować nieprzyjaciół, modlić się za prześladowców. Będzie możliwe tylko wtedy, jeżeli będziemy żyli życiem Chrystusa i do Niego będziemy coraz bardziej upodobnieni. Dlatego tak ważne jest nasze uczestnictwo w życiu naszego Zbawiciela, w życiu Jego Kościoła. Dlatego nieodzownym jest wsłuchanie się w Jego nauczanie i Jego mądrość. Dlatego tak koniecznym jest spotkanie z Nim w tej niedzielnej Eucharystii, by nieustannie umacniać nasze ludzkie serca i umysły, być może tak już osłabione różnorakimi ideologiami nienawiści, które nas otaczają. Rzesze chrześcijańskich męczenników są dla nas żywym i wymownym świadectwem tego, że miłosierdzie i miłość, którego doświadczamy i uczymy się nieustannie od Ojca, który jest w niebie, jest i pozostanie szczególną propozycją dla każdego z nas, do tego, aby wędrować przez ten świat. Chciejmy zatem wsłuchać się w te słowa Pana Jezusa, który wzywa nas do tej miłości i miłosierdzia. Nie do tego, czego wzywa świat, a więc oko za oko, ząb za ząb, ale do tego, aby umieć przebaczać, aby kierować się miłością, aby być doskonałym, tak jak doskonałym jest nasz Ojciec, który jest w niebie. Amen.